Hej wszystkim, tu LunaDeLula, witam w zapisie mojego prywatnego save'a. Jesteśmy u Travisa, który dopiero co wrócił z Selvadorady. Mamy tutaj piękną pamiątkę, o, stoi w kuchni, bo za bardzo nie mamy gdzie tego chować. Mamy też stół do archeologii. Pokażę Wam szybko jego umiejętności. Tutaj mamy tak, charyzmę, wiadomo, dobra, tam fotografia, gitara, gotowanie, kręgle. O, tutaj kultura salwadoryjska, trójka. I co my jeszcze tutaj mamy? Majsterkowanie muszę rozwijać, mo kurczę. Sprawność fizyczna 8. Wiedza archeologiczna 2. I mamy tutaj też różne, no właśnie takie skamieliny, które można by było odnowić, wyczyścić. My jeszcze do tej Selvadorady na pewno pojedziemy. Przede wszystkim, słuchajcie, co ja muszę zrobić, to muszę go nakarmić, bo on jest strasznie głodny. Przyjechał w nocy, słuchajcie, rzucił się do łóżka i tyle go było tutaj widać. Pies się za nim stęsknił, ale tam sąsiedzi się nim dobrze zajęli, więc spoko, to jeszcze jakiś stary talerz musimy posprzątać. Ty jesz te jajka na toście, co zrobił ten Adrian? No, <laughs> pozostały mu po Adrianie, słuchajcie, jajka na toście. Dobra. Tutaj jeszcze musimy psa wymiziać. Kurczę, musimy się z rodzicami spotkać, ale jakoś nie ma na to czasu, wiecie? Wyszczotkujemy psa, damy mu jakiś tam przysmak, przytulimy. Kasy mamy mało, a z tego co wiem, przyszły też rachunki, więc trzeba je zapłacić, bo jeszcze nam prąd wyłączą. No i słuchajcie, on był sobie w tej Selvadoradzie. I kiedyś to było też marzenie jego i Tamary, to było ich wspólne marzenie, żeby pojechać do Selvadorady przed ślubem, tam się poszlajać po tych <laughs> ruinach, coś poodkrywać jeszcze. No, a że Tamara z nim zerwała, no to pojechał sam. No i tam w tej Selvadoradzie doszło do niego, że mu tej Tamary strasznie brakuje i że on ją love, po prostu, że jest love. No i co teraz? Co on zrobi teraz? No, postanowił, słuchajcie, przyjechać szybko właśnie do domu, zająć się trochę psem, opłacić te rachunki i pojechać do Strangerville, do Tamary i powiedzieć jej, żeby do niego wróciła. No, jestem ciekawa, co z tego, słuchajcie, wszystkiego będzie. No, Tamara była, jak pamiętacie, zdenerwowana dość, kiedy przyszła z nim zerwać, bo myślała, że on wtedy właśnie, wiecie, powie nie, kocham się czy coś, damy sobie radę. Wiecie co, ona nawet by z nim zamieszkała w tym Sulani. Już pal licho to Strangerville. Ale żadna taka propozycja z jego strony nie padła. Dobra, tyś się przebrał, okej, idź sobie tam, idź sobie tam, idź sobie tam zapłać. Kurczę, ja muszę jeszcze te artefakty tutaj odkurzyć. Ale to może jak wrócimy ze Strangerville. Tutaj dalej ta rzeźba nam stoi przed chatą. Chyba Adrian ją zbudował, coś mi się wydaje. Możemy ją zburzyć? <laughs> Ja chcę zobaczyć, jak on podepcze tą rzeźbę, słuchajcie. Podepczemy ją. Wyładujemy tutaj się. Ua, dokładnie. Bum, bum. <laughs> Jest rozbawiony. Okej, to go rozbawiło. I możemy z tego znowu zacząć <laughs> budować. Dobra, my chyba jesteśmy w miarę już, kurczę, ogarnięci. Nie, siku. Nie, siku, wracaj, siku. Zrób siku, słuchaj, bo czeka cię taka no dość daleka podróż. W sumie daleka. Najpierw, wiecie co, ja sobie to wyobrażam tak, jak jest na podglądzie tych wszystkich map, że jedziemy, mamy Sulani, później mamy Strangerville, później jest Del Sol Valley i tak po kolei. Więc w sumie te miasta jakoś daleko nie są, no ale on tam na pewno płynąć musi, nie? Kurczę, napraw to. Sorry, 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 ale musimy to naprawić, żeby mu jeszcze tą, żeby mu podskoczyła po prostu umiejętność jakaś tam, jakaś tam. <laughs> Umiejętność majsterkowania. O, i mamy dwie części do ulepszeń. Też muszę się tym zająć, żeby tutaj poulepszać. W ogóle muszę sobie zerknąć, wiecie co, na jego życie, jak to wygląda tutaj. On nie jest nawet jeszcze w połowie, bo ja tutaj gram na długim oczywiście. Mamy jeden punkt sławy, wow. O, patrzcie, dostaliśmy tutaj tą cechę odpowiedzialny. Kiedyś tam. I mile widziany mamy. Okej, dobra, spoko. Szybki metabolizm. Szybki metabolizm mamy. Aha, no tak, bo my jesteśmy ten sportowiec. Dobra, słuchajcie, widzimy się w Strangerville. Ja jeszcze tylko dam buzi pieskowi znowu na odchodne, ale nie martw się, maluchu, my tutaj przyjedziemy za niedługo. Dobra. Jesteśmy w Strangerville. Nie wiem, czy słyszeliście pociąg. <laughs> Ja mieszkam niedaleko dworca i po prostu jak się tutaj przeprowadziłam, to czasami straszą te pociągi, a co najgorsze w nocy mnie budzą, a nie mieszkamy wcale tak blisko, bo chyba jakieś 1,5 kilometra w sumie od dworca, a słychać je mocno, szczególnie w nocy. <laughs> Się teraz wystraszyłam tego pociągu. Dobra. Wiecie co, jesteśmy w Strangerville, jest tutaj dość ciepło, Travis mi się przebrał, a ja bym chciała, żeby on w ogóle w innym stroju był. Patrzcie, jak tu jest pięknie. Ja zawsze mówię, kurczę, zamieszkam tutaj z jakąś rodziną w tym Strangerville, pogram sobie i co, i nic. I do tej pory, słuchajcie, ani razu tutaj tak naprawdę nie miałam jakiejś takiej dłuższej rozgrywki, a jest naprawdę cudnie, szczególnie na tym wzgórzu, gdzie widać całą dolinę tak z góry, nie? Ekstra, tutaj ta rzeczka płynie. No fajnie tu jest, fajnie tu jest. Tutaj mamy też kilka drzewek wokół tego domu, takich normalnych, liściastych. I naprawdę też to fajnie wygląda. Powiedzmy, że tu jest trochę bardziej wilgotno i one mogą sobie tu rosnąć, nie? W ogóle Travis mi tu się przebrał. Ja chciałam w coś innego go ubrać i może tak zrobię, żeby wiecie, tak bardziej wizytowo i teges szmeges. Ale chciałam Wam powiedzieć o relacji z Tamarą, bo oni zerwali jesienią. Słuchajcie, mamy lato, więc oni dość długo się nie widzieli tak naprawdę, bo ona tam chyba przyjechała do niego na samym początku jesieni. I mamy całą jesień, całą zimę, całą wiosnę. Który mamy dzień lata? Drugi. No. Czyli, no nie wiem, jakbym tutaj miała mówić na simowe też, no to bym powiedziała, że z pół roku co najmniej się nie widzieli i on nagle stwierdza, że ją kocha i se przyjeżdża, nie? <laughs> Po prostu, dobra. Przebierzemy go, zmienimy mu strój, to jest fajne. Fajnie w tym wygląda, podoba mi się.
Przebierz się, Travis, przebierz się. Ja wiem, że będzie ci może ciepło, ale jak wejdziemy do środka, to może nie będzie takiej tragedii. Patrzcie, jak on fajnie w tym wygląda. O, taki jolokolo. Super, dobra, wejdziemy. Nie wiem, w ogóle Tamara mieszkała, słuchajcie, zawsze z ojcem. Zawsze, no dopóki jej mama nie zmarła, nie? Ale mieszkała z ojcem, ona ma też brata, tylko ten jej brat to jest takie lelum polelum. On tam gdzieś niżej w dolinie mieszka, wiecie, w jakimś tym, w jakiejś przyczepie. No, taki nieciekawy trochę koleś. Sam chyba nie wie, czego chce od życia. Okej, dobra. Wchodzimy. W ogóle tak, proszę wejść. Jakiś facet tu siedzi przed telewizorem. Nie wiem, kto to jest. Dobra, Travis jest trochę zdezorientowany. Tu jest Tamara, słuchajcie, i ona pewnie nie będzie wiedziała, co on tu w ogóle robi. Zagadamy do niej. Ożywiona rozmowa, nie? Wejdziemy tutaj do gabinetu, bo ten gostek nam powie, że jak do Tamary, to ona tam w gabinecie jest. Nie wiem, pewnie też się zdziwił, co w ogóle Travis tutaj robi. Idzie za nami, patrzcie. Nie, ogląda jeszcze telewizor, dobra. Myślałam, że zastaniemy tutaj ojca Tamary tak naprawdę, a to jakiś koleś. O kurczę, pocałował ją w policzek, słuchajcie, a ta się flirciarska zrobiła, nie? Takie przywitanie. No wiecie, on długo się nie widzieli, dobra, tam nie. Trochę tak było niezręcznie, no ale pocałował ją w ten policzek. Ona bardzo ładnie wygląda, kurczę. Opowiemy jej dowcip, wierzę, żeby tak było, trochę rozluźnimy sytuację. No i wiecie co, będziemy zmierzać do tego, po co tutaj przyjechaliśmy, bo ona się zastanawia, Travis, po co tu w ogóle przyjechałeś, nie?
Guna.
No tak nie za bardzo chyba jej podszedł ten żarcik cały. Travis mówi, wiesz, no dawno się nie widzieliśmy, byłem w ogóle w Salvadoradzie, myślałam, że może będziesz ciekawa, co tam znalazłem i w ogóle będziesz chciała pooglądać moje artefakty. No, ale tutaj Tamara chyba nie jest zainteresowana, nie? Patrzcie, jak na niego w ogóle patrzy. Co ty, koleś, do mnie gadasz? Czemu, co? Dobra, ale tak naprawdę to po co przyjechałeś? Bo nie rozumiem za bardzo. No, wiesz, chciałem ci powiedzieć... Weźmy jakąś taką bezpieczną opcję. Chciałem ci powiedzieć, że... No właśnie, to jest trudne, ale zdałem sobie sprawę w tej Salvadoradzie, że tyle nas łączy, że mieliśmy wspólne plany i chciałbym bardzo, żebyś do mnie wróciła. Ja się boję, bo ona jest flirciarska, nie chciałabym tutaj żadnej takiej romantycznej interakcji, bo nie o to chodzi. Pewnie trochę, wiecie co, się wkurzy nasza Tamara. No jak, że co, <laughs> chcesz, żebym do ciebie wróciła? Chyba jesteś trochę niepoważny. Ale patrzcie, jaka ona tutaj jest pewna siebie i w ogóle wie, że dobrze wygląda, nie? No, tutaj pewnie sobie myśli, twoja gadka po prostu jest taka śmieciowa, że nie mogę tego słuchać. No ale przestań, Tamara, daj spokój, jeszcze możemy to uratować, na pewno.
Tamara mówi, że nie, absolutnie, że to się nie uda, że ona po prostu już dawno jest na innym etapie, że tak powiem. No patrzcie, teraz sobie wstała. O. No i Travis mówi, no ale co rozumiesz przez to, że jesteś na innym etapie? Tutaj w ogóle Tamara podeszła do góry, żeby być no, blisko swojego męża, słuchajcie, tak, bo ona jest już mężatką. Jest mężatką, no zdążyła się, słuchajcie, ochajtać i tyle. I tyle. To zawsze było jej marzenie, żeby założyć rodzinę. Spotkała, jak mu tam, Nikolasa. <laughs> Jak mu tam Nikolasa. Zakochała się w nim, szybko się pobrali. No i teraz są małżeństwem, razem mieszkają. Patrzcie na Travisa, no pobraliście się, no ale jak? Kiedy? Po prostu Travis, on ma inne poczucie czasu. Dla niego pół roku to, wiecie, to jest jak 2 dni. Jak po prostu mogłaś o mnie zapomnieć? Jak mogłaś ty, niedobra kobieto? Oczywiście tutaj się nasza Tamara wkurzy ostro. Przychodzisz do mnie do domu, gadasz mi jakieś bzdury i jeszcze wrzeszczysz. O co ci koleś chodzi? Nie chciałeś mnie w swoim życiu, tak zdecydowałeś i tyle. A tutaj Travis mówi, że wcale, wcale tak nie było, że to ona chciała od niego odejść, nie chciała się przeprowadzić do Sulani. Nie wiem, tutaj jakaś też kłótnia, słuchajcie, o kasę, o hajs. Pewnie tutaj Tamara mówi, jesteś niepoważnym człowiekiem, jesteś jakimś ratownikiem, który zarabia 193 simoleony dziennie. Co to w ogóle ma być? Jak chcesz wychować dzieci? Dokładnie, słuchajcie. Też tutaj, no właśnie, o kasę poszło, no bo to jest, Travis jest troszkę takim lekko duchem, ale nie jest jakąś taką negatywną postacią. Chociaż trochę jest teraz zazdrosny, wiecie, i tutaj się grubiańsko przywitamy z Nikolasem. Pewnie sobie myśli, co? Dla takiego jakiegoś nerda mnie rzuciłaś? Dla okularnika? Dla czterookiego? O nie. No tutaj oczywiście Tamara mówi, uważaj, co mówisz, Travis, uważaj, co mówisz. Patrzcie, ojciec jeszcze od Tamary przyszedł. Siemka, Paolo po prostu to jest taki przystojniak, kurczę. Ja go tutaj wprowadzałam, no oczywiście był młodym dorosłym, nie? Teges szmeges, a patrzcie, jaki teraz srebrny lis. <laughs> Dobra, tutaj dalej się kłócimy. Ten nie wiem, co robi. Głaszcze się po głowie. Dobra, Nikolas, wiecie co, on tak się przysłuchuje tej rozmowie, mówi, Jezus, to za jakiś dziwny koleś i tak dalej. No Tamara mu tam opowiadała, że kiedyś, wiecie, była w związku i w ogóle <laughs> oboje mają dość. Tamara mu powiedziała, lepiej iść, lepiej spadaj. Ale Travis, słuchajcie, nie ma zamiaru wychodzić, przynajmniej na razie. I pewnie coś mówi w stylu do Nikolasa, że co, wiesz, my kiedyś byliśmy razem i nie rozumiem, dlaczego ona z tobą jest, i wiecie.
Dobra, myślałam, że już się z nim grubiańsko powitałam. On dalej jest flirciarski. Czemu wszyscy są dzisiaj flirciarscy tutaj? Nie wiem. Travis, słuchajcie, już po prostu zaczyna przeginać, jak Adrian w <laughs> ostatnim odcinku.
Washu Plaza.
No.
Oval Benji
Skrzyczymy go, słuchajcie. Travis ma ochotę tak naprawdę dać mu w twarz. Nie wiem, gdzie Tamara się podziała. Pewnie miała dość i po prostu sobie poszła, kazała Travisowi spadać i nie przypuszczała, że on tu jeszcze zostanie, wiecie, i będzie uderzać do jej męża. Pchniemy go, a co? Czemu nie? Słuchajcie, od czego mamy te muskuły, co nie? <laughs> Wiecie co, nigdy nie podejrzewałem Travisa o takie zachowanie, ale chyba generalnie puściłem mu nerwy. On pewnie myślał, że Tamara, wiecie, będzie siedzieć przy oknie, wypatrywać go, czy on gdzieś tam czasem się nie szwenda po tym kamieniołomie, czy nie przybywa po nią, bo wiecie, bo on myślał, że nie wiem, on jest wielką miłością jej życia i tak dalej. No stary, miałeś swoją szansę, nie? Tutaj mówi Nikolas, miałeś swoją szansę i teraz ja jestem jej mężem, więc spadaj. Ja nie wiem, Travis chyba nie przyjmie tego do wiadomości. On chyba generalnie to źle zniósł, bo wyobrażał sobie, że to wszystko inaczej pójdzie, że Tamara generalnie, wiecie, rzuci mu się w ramiona, nie? No, więc tutaj troszkę, wiecie, ponabijamy się z Nikolasa. Co, jesteś naukowcem? Weź, że spadaj. <laughs> Weź, że spadaj. Jak mogła w ogóle wybrać ciebie zamiast mnie? To jest jakaś kpina, ona cię nie kocha. Oj, Travis, Travis. Travis, ty jesteś silniejszy od niego, nie bij go, bo to się może źle skończyć.
People.
Zawsze myślałam, że to jest rozsądny sim, ale widzicie, no emocje go poniosły. Wynoś się z mojego domu, koleś, bo wezwę policję, o co ci w ogóle chodzi? Nachodzisz mnie i moją rodzinę i w ogóle co sobie wyobrażasz? Tutaj pewnie Travis myśli, znaczy mówi mu, że tylko siedzisz przy kąpie, nic nie robisz, za niedługo ci brzuch <laughs> sflaczeje. Ale wiecie co? Muszę wam powiedzieć, że Nikolas jest bardzo fajnym, przystojnym simem, kurczę. No.
Zabricia.
Może jest takim nerdem, no ale widzicie, spodobał się Tamarze, są razem, więc Travis, myślę, powinien to uszanować, tym bardziej, że wcześniej o nią nie walczył, jak była wolna, no nie? Kurczę, widzę, że koleś ma już dość normalnie. <gasps> Travis wdaje się w bójkę, o nie! O nie! Ja myślę, że Travis, no, tutaj dołoży mu. Niestety, mam nadzieję tylko, że okularków mu nie połamie. No, Travis, zachowałeś się po prostu karygodnie, karygodnie. No i co? Jesteś zadowolony? O kurczę, nie cierpią się nawzajem. Dobra, jeszcze słuchajcie, go tutaj skrzyczymy. Powiemy mu, że jak będziemy chcieli, to dla nas to nie jest problem, żeby Tamarę odzyskać, bo takiego leszcza to po prostu pokonamy na każdym kroku.
Beneso.
No tutaj Nikolas mówi pewnie, że stary, zaraz zadzwonię na policję, więc lepiej spadaj. A Travis mówi, to ty lepiej spadaj. <laughs> O Boże. Dobra, Travis, do domu. Gdzie jest Tamara? Tu jest ojciec. No, to jest takie dziwne, nie? Że nikt po prostu nie przybiegł na górę i nikt nie widzi, co się dzieje. Nie widzę Tamary, kurde. Ale być może jestem ślepa. Oni mają naprawdę fajny dom. Naprawdę fajny dom. Tylko ja już nie pamiętam, czy ja go zapisywałam, czy od razu go umieściłam tak z galerii tutaj. Kurczę, no nie widzę tej Tamary. Gdzie ona? A jest tu, w łazience. Dobra, podejdziemy jeszcze tutaj i pożegnamy się z nią, słuchajcie, w nieelegancki sposób. Zwycięstwo. Okej, to nam dodało pewności siebie. Dobra, ta myśli o mężu. Ona chyba w ogóle myślała, że Travis już sobie poszedł, że już go nie ma. I teraz chciała iść właśnie do męża z nim porozmawiać, no i widzi Travisa, słuchajcie. No tak jak mówię, on się z nią pożegna w bardzo nieelegancki sposób. Obrazimy ją. Powiemy jej, wiesz co, myślałam, że po prostu stać cię na coś więcej, czyli na mnie. Czytajcie tak właśnie to, że na mnie, a nie na jakiegoś takiego leszczucha czterookiego. Oj, Travis, wiecie co, Travis nigdy nie wyśmiewał Simów tam za wygląd czy coś takiego. Nie, spoko koleś. Tylko po prostu no, poniosły go emocje i nie wiem, no, wyszło z niego wszystko to, co najgorsze, kurczę, ale on wcale taki nie jest. O nie, patrzcie, nieprzyjemna rozmowa. Dobra, Travis do domu, bo wszyscy mają cię już dość. Nie, wiecie co? Nie, nie, nie. On nie pojedzie do domu. Patrzcie, przebrał się już na takiego kozaka. Nie, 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 on nie pojedzie do domu. Mamy jeszcze jedną misję tutaj, słuchajcie, niedaleko do spełnienia. Tak, spotkaliśmy się z Adrianem. Ja myślę, że Travis jest tutaj teraz nabuzowany taką złą energią i niestety chce też się na kimś wyżyć. A żeby spotykać się z Adrianem, to myślę, że jest jeszcze za wcześnie. No i teraz chcemy go po prostu, widzicie, Adrian jest nieswój. No nie cieszy się z tego spotkania, bo chciał się trochę odciąć od Travisa i wiecie, no wyleczyć się, nie? Z tego uczucia. A ten go wyciągnął tutaj, słuchajcie, na klify. Tutaj zawsze przychodzili też razem z Tamarą w trójkę, obgadywali też swoje plany przeciwko matce, bo oni matkę razem pokonali w Strangerville. No i to była taka ich zawsze miejscowa. No i jesteśmy tutaj z tym Adrianem. No i właśnie Travis chce wyjaśnić, to co, kumplujesz się ze mną, czy po prostu się nie kumplujesz, czy jak to wygląda, bo chcę wiedzieć, na czym stoję, a nie tak jak przed chwilą z Tamarą, że ona se poszła do innego. To co, ty też sobie teraz znajdziesz innego przyjaciela? Może nie chcesz się już ze mną przyjaźnić, co? Bo cię nie kocham na przykład w ten sposób. No, <laughs> patrzcie tutaj na biednego Adriana. No, on jest co najmniej zaskoczony taką agresją Travisa, bo on nigdy się tak nie zachowywał. I wiecie co? Travis też go tutaj skrzyczy.
Powie mu, co, nie potrafisz się odezwać? I co, teraz będziesz tutaj stał i milczał? Bo wiecie, Adrian mówi, weź koleś, uspokój się trochę, możemy pogadać, ale daj też mi ochłonąć, ty też sobie daj na wstrzymanie. Patrzcie, czemu on tak cieknie wodą? Gdzieś zmógł chyba biedak. Dobra, chodź tutaj. My chcemy wiedzieć, czy się będziesz z nami przyjaźnić, czy się z nami nie będziesz przyjaźnić. Weź się określ. Weź się określ, Travis mu powie, albo spadaj. A Adrian do niego, to ty spadaj. <laughs> To ty spadaj. Patrzcie, no i ach, ze wszystkimi się kłócisz dzisiaj, Travis. No, chyba bardzo go dotknęło to, wiecie, że Tamara go odrzuciła. Mhm. Nie tyle, że go odrzuciła, co już jest w ogóle z innym facetem, a wiecie, no on z żadną inną laską do tej pory nie był, nie? Tylko z Tamarą. Ja nie wiem, co on sobie wyobrażał, kurczę. Że co, że ona chyba, że ona faktycznie będzie na niego czekać cały czas i że go dalej kocha. Nie wiem, może on tylko potrzebował jakiejś takiej przerwy od związku w ogóle, żeby się tam zająć tym swoim plażowym życiem. Dobra. Ojej, jej, jej, tutaj popsują się też wasze relacje. <gasps> Travis, ty mi za chwilę zejdziesz. Przegrana w kłótni. No tak, no bo Adrian ma rację, powinieneś to uszanować, że on chce się trochę odciąć od ciebie, a nie wyciągasz go i jeszcze na niego tutaj wrzeszczysz. Dobra, słuchajcie, będziemy już chyba wracać do domu, bo naprawdę tutaj się za chwilę możemy posunąć do jeszcze jakichś innych rzeczy nieprzyjemnych. Chodź tutaj, wykop jeszcze to, <laughs> wykop jeszcze to. Słuchajcie, nie przegapię tej okazji, bo mamy naprawdę mało kasy i wszystko mi się tutaj przyda. Jesteśmy już w Sulani, słuchajcie, nasze fanki przyszły tutaj. <laughs> Często zauważam, że tu przychodzą takie grupy właśnie simek. Dobra, my pójdziemy sobie popływać, bo jesteśmy normalnie wkurzeni i musimy się tutaj jakoś, nie wiem, odreagować. Także chodź popływać, Travis. A on dalej jest pewny siebie, no ale tutaj ta przegrana w kłótni. No kurczę, to po prostu był chyba pierwszy taki raz, kiedy Travis w ogóle na kogoś wrzeszczał i używał takich niecenzuralnych słów. No, dobiło go to z Tamarą, bo wiecie, no zdał sobie sprawę, że ją kocha, nie? Nie wiem, czy to jest miłość jego życia, czy nie, ale zdał sobie sprawę, kurczę, co stracił, no i to go mocno zabolało też. Tym bardziej, że powiedzmy, bo on ani z nikim nie flirtował, ani z nikim nie był, no cały czas był wierny tej Tamarze. Ja w ogóle nie wiem, czy do niego dotarło to, że ona z nim zerwała tak naprawdę. Wiecie, no Travis jest po prostu zakręcony na to swoje plażowe życie, na tą wyspę, na Sulani i nie wiem, po prostu jakoś tak to pół roku mu zleciało strasznie szybko. No były tam jakieś SMS-y z tą Tamarą i w ogóle, ale praktycznie się nie widzieli, nie? Więc też nie wiem, czego on oczekiwał. Może dla niego to po prostu była taka przerwa, jak już mówiłam wcześniej, nie? No a Tamara ułożyła sobie życie na nowo. Kto tutaj idzie? No i Travis jest oczywiście wkurzony, no, na maksa.
Sąsiad. Dobra, musimy też sobie znaleźć jakiegoś takiego przyjaciela tutaj na wyspie. Byłoby fajnie. Czy mamy jakieś potrzeby? Tak, jesteśmy głodni. Myślę, że Travis, słuchajcie, skoczy sobie na chwilę do baru. Dodatkowe jedzenie, a sąsiedzi do nas przyszli. Czy właściwie nasze sąsiadki. O, i nasz ojciec przyszedł. Aha. Pewnie słyszał, słuchajcie, od Luny, bo Luna jest matką Adriana, że coś się złego tutaj może dzieje z synem. No to jak już tata przyszedł, no to musimy tu przyjść do niego. Mieliśmy ochotę iść do baru. Może go wyciągniemy do baru tak naprawdę. Ja nie wiem, czy ja mogę to zrezygnować. Tak, idźcie sobie, ludzie, idźcie, bo ja dzisiaj naprawdę nie mam ochoty, żeby się z kimś tutaj widzieć. Dobra, pogadamy z ojcem. Dobra. Pogadamy z ojcem na chwilkę i będziemy się zbierać do tego baru. Może tata zostanie na noc, kurczę. Zobaczymy. Pewnie tutaj, wiecie, Jack się od razu pyta, co ty tam nawywijałeś? Ja? Ja nic nie zrobiłem. No właśnie, ja nic nie zrobiłem. Tak to właśnie wygląda u Travisa. Pogadamy jeszcze o zainteresowaniach i powiemy, że tato, wiesz co, tak naprawdę to kurde potrzebuję normalnie wyskoczyć na, nie wiem, jedno piwo. Bo po prostu mam dość. Dobra. Dobra, synu, chodź. Chodź do baru. <laughs> I zobaczymy, co da się z tym wszystkim zrobić. Przyszliśmy do baru, pewnie za chwilę zejdzie się tutaj połowę wyspy i innych simów. Dobra, tutaj Jack się teraz pyta, dobra, teraz mi opowiedz, co się w ogóle stało i dlaczego zachowujesz się tak, że połowa Windenburga o tym wie i całe Del Sol Valley, a twoja matka zejdzie mi na zawał, bo jest gwiazdą i oczywiście w gazetach wypisują już jakieś pierdoły. No więc oczywiście Travis się tłumaczy, że on nic nie zrobił, że on tylko był u Tamary, wyznał jej miłość, a ona jest z jakimś innym fagasem. No i oczywiście ojciec mu pewnie będzie starał się tutaj przemówić do rozumu, tak? Powiedzieć mu, jak to wygląda, że zostawiłeś dziewczynę, nie walczyłeś o nią, no to zainteresował się z nią ktoś inny, a jeżeli chcesz ją odzyskać, to na pewno nie tą drogą, że idziesz i tam po prostu wszystkich obrażasz, nie? No, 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 Travis kiwa tutaj głową, no, no, no chyba faktycznie trochę przesadziłem. Miśki, miśki, idźcie stąd. No i oczywiście reset i wszystko, no, się poszło paść. No, siadajcie, usiądziecie jeszcze? Dobra, usiądź razem. No bo miśki przyszły, słuchajcie, i reset się zrobił. <laughs> Nie wiem dlaczego. No Travis, weźmiesz tego drinka? Ech, Jack pewnie mówi, nie umiesz postępować z kobietami. W ogóle. Kobiety lubią rozmawiać o swoich uczuciach. Zapamiętaj to. Jak chcesz odzyskać Tamarę, to po prostu musisz na nowo zdobyć jej zaufanie.
Wiecie, Jack wychodzi z takiego założenia, że jeżeli Travis naprawdę kocha Tamarę, to powinien o nią walczyć. No faktycznie ona i Nicolas są małżeństwem, ale nie mają jeszcze dzieci, więc byłaby może tutaj jeszcze jakaś dla nich szansa. Ale Travis, słuchajcie, chyba zwątpił co do Tamary, no bo tak jak mówiłam, on myślał, że ona będzie na niego czekać wiecznie, a zainteresowała się innym gościem, więc trochę go tutaj to, no, podkopało.
Alberta Brogi.
Misiek, czy ty do nas gadasz? Po co ty do nas gadasz? Ja nie chcę z tobą gadać. Kim jest w ogóle ten misiek? Bo tak siedzi tutaj i ględzi do...
<laughs>
To jest chyba dziewczyna, tak mi się wydaje. Dobra. No, pogadamy z ojcem jeszcze, że nie wie, co ma teraz robić. Wiecie, i ma dość po prostu wszystkiego.
Henbe. Yishla Henbe. Oh, yes.
No, oczywiście Jack mówi, że on to rozumie, ale żeby Travis się pilnował i nie robił głupot, bo inaczej naśle na niego matkę. Wiecie, no za Travisem też gdzieś tam ci paparazzi łażą, robią mu różne zdjęcia, a później są jakieś tam domysły, ale on to strasznie przeżywa, no bo jest gwiazdą i wiecie, też nie chce, żeby jakieś tam głupoty były wypisywane w gazetach o jej rodzinie, nie?
Marbu.
Następnym razem, jak spotkam jakiegoś paparazziego, to normalnie mu przywalę, nawet jakby mieli mnie aresztować. A Jack jest oczywiście policjantem <laughs> i tak patrzy na syna i chyba zaraz mu powie, że nie, że on go z paki nie będzie wyciągać, więc lepiej niech nikogo nie bije już. Rozumiem, że jesteś zdenerwowany, ale wyluzuj, chłopie, ja też mam swoją karierę, chcesz też mi zaszkodzić? Co ty sobie wyobrażasz, że co, będziesz łazić i będziesz wszystkich bić? Nie ma czegoś takiego, nie wolno. Nie wolno! <laughs> O Boże. Wiecie, jak dziecko jest mało, to jeszcze mu można powiedzieć nie wolno i wysłać go do kąta, no a z takim starym koniem co on ma zrobić? No tylko próbować przemówić do rozumu, no ale ciężko, ciężko. Teraz ten myśli o motorze, że chciałby sobie motor kupić. Dobra, moi drodzy, ja już będę kończyć ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Trzymajcie kciuki za Travisa. Niebawem przybędę do Was z kolejnym odcinkiem z tej serii. Także do usłyszenia i pa pa!